Nowy zawód. Zawód, który z dnia na dzień staje się coraz bardziej popularny. Zawód, który może pomóc każdemu z nas. Szczegóły w kolejnym odcinku Porozmawiajmy o zdrowiu Polskiej Akademii Zdrowia. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Porozmawiajmy o zdrowiu w Polskiej Akademii Zdrowia. Moim i Państwa gościem jest pani magister Izabela Kaczorowska, mistrz i wykładowca naturopatii.
Dzień dobry Państwu.
Witamy bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, w naszej zajawce pojawiła się informacja, że będziemy dzisiaj mówić o nowym zawodzie. I tym nowym zawodem jest naturopata. Pani Izabelo, bo mogę do Pani się tak zwracać, proszę nam powiedzieć, kim jest naturopata?
Bardzo proszę. Naturopata to jest osoba, która stosuje niekonwencjonalne, naturalne metody terapii w ramach ziołolecznictwa, arteterapii, irydologii, elektropunktury, akupresury i innych metod właśnie niekomplementarnych, naturalnych, takich, które nie powodują y, kłopotów zdrowotnych.
To tak sporo, sporo, sporo tych możliwości, jeżeli chodzi o, o, o jednego naturopatę. Proszę powiedzieć, bo wiemy, że jest to, że jest to nowy zawód, szanowni Państwo, dlatego chcielibyśmy się dowiedzieć, kiedy powstał.
Tak, no historia naturopaty zaczęła się już w dwa tysiące dziesiątym roku, to dosyć dawno temu. Wówczas minister pracy i polityki społecznej wpisał do klasyfikacji zawodów i specjalności zawód naturopaty pod kodem zawodu trzydzieści dwa trzydzieści dziewięćdziesiąt. Natomiast ten zawód nie był aktywizowany. Zawód naturopaty powstał już w dwa tysiące dziesiątym roku. Zawód ten został wpisany na listę klasyfikacji zawodów i specjalności przez Ministerstwa, Ministra Pracy i Polityki Społecznej pod kodem zawodu trzydzieści dwa trzydzieści dziewięćdziesiąt, ale nie funkcjonował.
To co się takiego stało, że teraz zaczął funkcjonować?
Został aktywizowany w czerwcu dwa tysiące piętnastego roku z inicjatywy Zdzisława Chudaka, czołowego bioenergoterapeuty polskiego. Stworzył on program nauczania na prośbę Izby, Polskiej Izby Rzemieślniczej i Przedsiębiorczości. Stworzył program nauczania, który jest bardzo obszerny, który zawiera wszystkie informacje, jakimi cechami powinien odznaczać się polski naturo, naturoterapeuta.
Został stworzony cały system pytań i odpowiedzi do egzaminu na czeladnika i na mistrza. I procedura została uruchomiona również w dwa tysiące piętnastym roku, czyli procedura uruchamiania zawodu naturopaty.
I dzisiaj ten zawód już jest normalnie funkcjonującym, zarejestrowanym zawodem e, e, naturopata, tak? A proszę mi powiedzieć, bo e, wcześniej powiedziała Pani bioenergoterapeuta.
Tak,
W takim razie no, bioenergoterapeuta kojarzy się z osobą, która ma jakieś dodatkowe predyspozycje.
tak.
Moje pytanie, kto może zostać w takim razie naturopatą?
No, naturopatą może zostać osoba, która ukończyła dwudziesty piąty rok życia, ma co najmniej wykształcenie średnie i to właściwie jest wszystko.
Czyli nie musi być lekarzem medycyny, żeby zostać naturopatą.
Nie musi być lekarzem, ale może być lekarzem.
Ale właśnie, to miałem, miałem zapytać, czyli lekarz może, może również skończyć, być naturopatą, tak?
Tak, zostać naturopatą i posługiwać się naturalnymi metodami leczenia, czyli posługiwać się medycyną naturalną.
Rozumiem. Książka, która przedstawia program nauczania, jest dość obszerna. Proszę powiedzieć, ile trwa, bo to jest nauka na, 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 na uczelni, czy to jest kurs, jak to jest klasyfikowane w tym momencie? Ile trwa nauka, aby zostać naturopatą?
Jest to kurs, który składa się z kilku stopni. Jest to kurs dwusemestralny. Pierwszy semestr związany jest ze zdobywaniem wiedzy z anatomii i fizjologii. Jest to przygotowanie medyczne, ponieważ niemożliwym jest, aby naturopata spotykał się z osobami, zajmował się ich zdrowiem i nie znał podstawy medycyny, czyli anatomii i fizjologii. I tutaj zagospodarowano sto dziesięć godzin. Natomiast drugi semestr poświęcony jest wiedzy z zakresu medycyny naturalnej, jest to sto dwadzieścia godzin. I tutaj kursanci uczą się o ziołolecznictwie, biorezonansie, arteterapii, biomasażach, mają naukę pierwszej pomocy, mają informacje na temat dietetyki. Jest bardzo dużo wiedzy w pigułce. Po tym całym procesie przygotowują się do egzaminu, który też jest kilkustopniowy.
Czyli mają wewnętrzny egzamin pisemny i praktyczny i później państwowy egzamin również pisemny i praktyczny.
Wspomniała Pani wcześniej e, takie dwa określenia, czeladnik i mistrz.
Tak.
Proszę mi powiedzieć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o e, podział tutaj kompetencji w przypadku czeladnika, w przypadku mistrza, albo inaczej, co zrobić, żeby zostać mistrzem.
Mhm. No to czeladnik i mistrz to jest terminologia pochodząca czy należąca do izb rzemieślniczych. I pierwszy stopień to jest czeladnik, więc jeżeli naturopata zdaje egzamin w izbie rzemieślniczej, zostaje również czeladnikiem. Jeżeli chce podwyższyć swoje kwalifikacje i zostać mistrzem naturopatii, musi mieć co najmniej sześć lat swojego stażu, czyli praktyki. Wówczas może przystąpić do egzaminu na mistrza.
Rozumiem, czyli, czyli to nie jest podyktowane, jakby to powiedzieć, drogą do mistrzostwa jest w tym przypadku praktyka.
Praktyka i wiedza.
Nie jest dodatkowe wykształcenie na przykład medyczne, tylko to jest praktyka i wiedza zdobywana w czasie jako czeladnik, tak?
Jeżeli ktoś ma wykształcenie <clears throat> medyczne i chciałby zostać naturopatą, wówczas zwolniony jest naturalnie z części materiału. Na przykład z anatomii i fizjologii. Nie musi dodatkowo zdawać tego egzaminu.
Ale to mówimy o zawodach medycznych, czyli lekarze, pielęgniarki, położne, fizjoterapeuci,
Tak, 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 tak. Mówimy o zawodach medycznych. Tak, tak.
czyli zawody, zawody medyczne.
Pielęgniarka.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, Pani Izabelo, jeszcze jedną rzecz, mianowicie, bo to na pewno będzie interesowało też naszych telewidzów, jak ten zawód jest postrzegany też jako zawód no, w Unii Europejskiej, bo przecież jesteśmy jedną wielką, że tak powiem, jedną wielką strukturą, tak? Natomiast jak jest on postrzegany w Unii Europejskiej?
Mhm.
Jak to wygląda na, może na, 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 w porównaniu do innych krajów? Czy coś takiego może nam Pani przybliżyć?
Tak, obok dokumentów polskich opatrzonych godłem polskim jest jeszcze dołączany Europass, dokument w języku angielskim, na którym zawarta jest informacja, jakie kwalifikacje ma naturopata, jakie ma umiejętności, jaką posiada wiedzę. I tym Europasem właśnie może posługiwać się na terenie Unii Europejskiej. Jest to dokument ważny. Jest to dokument ważny.
Świetnie, czyli jest takim jakby dodatkowym dyplomem, którego nie potrzeba już nostryfikować w żadnym innym kraju Unii Europejskiej.
Jeżeli są dodatkowe jakieś wymagania w poszczególnych państwach unijnych, to jest taka potrzeba.
Czy macie Państwo jako naturopaci, macie już swój samorząd? Bo przecież lekarze mają swój samorząd, pielęgniarki mają swój samorząd, no i fizjoterapeuci od niedawna mają samorząd zawodowy. Czy Państwo też taki samorząd macie, czy macie na przykład izbę swoją naturopatów, czy, czy to jest raczej bardziej jako, jako, jako organizacja, która się jeszcze, co by nie mówić, rozwija?
To jest organizacja, która się rozwija. Na dzień dzisiejszy, w tym roku powinno ukończyć yy, egzaminy już trzystu naturopatów. Będzie nas trzystu. I yy, powstawanie instytucji naturopaty jest w trakcie.
Rozumiem.
Tak jak izby lekarskie mają swoich lekarzy i dość, dość młoda organizacja.
Czyli dość młoda organizacja.
Ja tutaj jeszcze o jednej rzeczy chciałabym powiedzieć, ponieważ nauka na naturopatę nie kończy się na zdaniu egzaminu na czeladnika czy na mistrza. Dlatego, że naturopata ma jeszcze specjalizację. Czyli jeżeli ktoś chciałby się posługiwać elektropunkturową metodą, na przykład metodą Wola czy Wegatestu, czy też informoterapią, bo są takie możliwości, to powinien przystąpić do kolejnych kursów z, z tego działu, skończyć kolejne stopnie wiedzy, zdać egzamin, zostać na przykład akupunkturzystą metodą Wola i wówczas dokument, kolejny dokument, który posiada, daje mu umocowanie do posługiwania się elektropunkturą zgodnie z literą prawa w ramach zawodu naturopaty. Jeżeli ktoś inny chciałby się posługiwać biomasażem czyli, czy arteterapią, również taka sama droga go czeka. Musi skończyć kolejny kurs, zrobić egzamin, dostać zaświadczenie na dokument, dopiero wówczas może się posługiwać metodą, nową metodą specjalizacyjną. Czyli naturopata to nie jest tylko dwieście dwadzieścia godzin, ale to jest ciągła nauka.
Ciągła nauka. No, bo mamy do czynienia, co by nie mówić, jednak z działaniem pozytywnym na, na rzecz naszego zdrowia.
Zgadza się. A jeżeli coś pójdzie nie tak, jeżeli ktoś zostanie po drodze skrzywdzony z klientów, wówczas y, mamy swoich biegłych sądowych, którzy będą rozpatrywać problem.
Czyli macie też taką os- o, o, ochronę, można powiedzieć, prawną, otoczkę prawną, podobną też jak mają izby, izby zawodowe, tak? Samorządy zawodowe.
Tak, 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 tak. Tutaj jest y, wszystko zgodnie z prawem, w, w ramach...
Wydany, do, wydany dokument staje się, staje się potwierdzeniem konkretnych kwalifikacji.
Tak jest. Mało tego, dokumenty naturopatów są w izbach rzemieślniczych, tam gdzie ci naturopaci zdawali egzaminy, w archiwach, ich kwalifikacje są znane.
Także nie można tutaj powiedzieć, że ktoś jest już hochsztaplerem.
No właśnie, bo z tym jest problem, można powiedzieć, w każdym, w każdym zawodzie, bo przypominam sobie też sprawę fizjoterapeutów, gdzie, gdzie mamy wielu pseudofizjoterapeutów, którzy nazywają się fizjoterapeutami po tygodniowym albo weekendowym nawet kursie masażu. E, dlatego bardzo ważna sprawa, żeby pacjent mając, przychodząc do takiego naturope, natura, naturope, naturopa, tak, <laughs> no właśnie, to jest ciekawe, szanowni państwo, że wszędzie mamy terapeutów, mamy fizjoterapeutów, stąd ta pomyłka moja, a tutaj jest naturopata.
Paty.
E, właśnie skąd to się wzięło?
A ja wytłumaczę dlaczego. Wytłumaczę dlaczego. Otóż naturopata, yy, nazwa ta musiała być zbliżona do nazewnictwa angielskiego, ponieważ yy, w krajach unijnych yy, istnieje taka instytucja naturopaty. Nazywa się Naturopath Practitioner lub też inne podobne nazewnictwo, ale naturopata, ponieważ ścieżka natury. Jest to, jest to związane ze ścieżką natury.
I na, na, na koniec pytanie, które uczelnie i gdzie uczą naturopatii?
Na razie najprężniej działającą instytucją jest Izba Rzemieślnicza w Katowicach. W ramach tej izby pracuje Akademia Ustawicznego Kształcenia Naturopata przy Polskim Centrum Ustawicznego Kształcenia Radius. To jest placówka, która najprężniej działa. Natomiast powstają już powoli uczelnie. Jest taka uczelnia w Katowicach i można tam skończyć nawet szkołę trzyletnią nauki.
Rozumiem. Czyli na tą chwilę nie ma tych placówek, no nie, nie są rozsiane po całej Polsce, jeżeli chodzi o naturopatię.
Nie są rozsiane, ale już wiadomo, że mają zmienić się przepisy od osiemnastego roku. Zostanie naturopatą nie, nie będzie uwarunkowane ukończeniem kursów, ale będzie to konieczność pójścia do szkoły
No i to jest, proszę Państwa, bardzo ważna informacja, ponieważ cały czas mówimy o nowym zawodzie, zawodzie niezwykle potrzebnym i coraz bardziej nabierającym z, z zaufania, jak i również potrzeby w, w naszym organizmie, zawodzie, który ma wpływ też na nasze zdrowie i cieszy fakt, że będzie to nauka prowadzona na uczelniach, na, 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 na wyższych, na uczelniach wyższych.
wyższych.
Szanowni Państwo, jestem przekonany, Pani Izabelo, dziękuję za poświęcony czas, że przynajmniej częściowo poszerzyliśmy informacje na temat nowego zawodu, jakim jest naturopata.
Dziękuję panu, państwu.
Nie mylić z naturopeutą, bo takiego określenia <laughs> jako tako nie ma. Więc naturopata, nowy zawód, zawód, który rozwija się w naszym kraju i zawód, który, który też zdobywa, zdobywa zaufanie coraz większe w naszym społeczeństwie. Dziękuję bardzo.